Cześć i witamy was wszystkich bardzo serdecznie w Need for Speed Most Wanted. Jak zawsze jest ze mną Kemot, przywitajcie go gorącymi brawami. Uuu.
Uuu, to ja, nie harczy nic, nie? <laughs> Nie, po prostu.
Kemot, cicho, tego nie było.
Dobra, tego nie było.
Tego nie było, nikt tego nie widział. Nasze przygotowania do nagrywania były dosyć ciężkie, ale owocne, więc mamy nadzieję, że będzie wszystko dobrze.
Bardzo.
Mamy samochody egzotyczne, Kemot.
Czy to jest egzotyk?
No nie no, Camaro Exotic.
Przepraszam. No dobra.
Camaro Exotic?
No.
Ja rozumiem, że masz żółty kolor, więc taki cytrynowy, egzotyczny, tak trochę ci się tutaj kłania.
Dobra, dobra.
Muszę mikrofon sobie przestawić.
No właśnie pizgłeś go całkiem konkretnie.
Nie pizgłem go całkowicie.
Tak.
To może mi ten się tutaj, wiesz, statyw jak przesuwałem, to on wtedy mi się tak, wiesz, tak w wibracji wszedł. Wiesz, lubię wibracje.
Ja patrzę, czym by tu pojeździć, nic mnie tu nie zadowala.
O, <laughs> to już nie moja wina, jak się mi nic nie zadowala.
Dobra, wziąłem sobie Porsche. Nie wiem, czy jadę dobrze. Prosto pojechałem, a ty? Dobrze, pojechałem.
Tak.
Już raz sobie alt kliknąłem, już raz mi pikło, więc wiesz.
Aha, dobrze. Zobaczymy, jak tam twoje nagrywanie będzie.
Ta.
To wiesz, to tak... Jak będziemy przeklinać, to wtedy klikaj ten alt, to będzie od razu taka automatyczna ta...
Od razu.
Tak, od razu będzie...
Autodetekcja. Cenzura, tak o to ci chodzi. Tego słowa ci brakowało.
<laughs> Tak, dokładnie o to słowo mi chodziło.
Tak, wiem.
Widzisz?
Ogólnie dlatego tak się dzieje, że mi alt pika, bo ja mam za mało USB w laptopie i nie mogę się ogarnąć z tym i gram na klawiaturze.
I ci alt pika, dlatego.
No alt mi pika, no. Jezu, myślałem, że to telefon, a to dysk mi tu pika. No, to będzie straszny odcinek, Kamil, rozumiesz?
O, a ty masz tą 918.
No mam.
A ja się tak zastanawiam, co ja mam sobie wziąć. Jak myślisz?
Samochód, nioch, nioch.
Naprawdę?
No.
Ja myślałem, że kombajn.
Nie.
Ho. A nie, też mam to Porsche.
Taki ładny. No widzisz, ale ja tam wszystko mam odblokowane, a ty pewnie nie.
No właśnie.
Taka subtelna różnica.
No. Taka naprawdę mała. Się zastanawiam, co wziąć.
Dajesz, Kamil.
Żebyś miał szansę, to tak ci chcę dać trochę.
Dobrze, daj mi. Wezmę. Wezmę, co mi dasz, no.
Naprawdę? Wszystko bierzesz? Co ci daję?
Nie.
Dobra.
Wszystkiego nie biorę, bo... Czemu nie mogę? No, mogę już. Łe mój Boże, naprawdę. Przecież to nie mam szans z tym.
Co naprawdę? No przecież 918 to jest ten, szybki samochód.
No, nie w tej grze.
No ale jest szybki.
Ale nie w tej grze.
Ale jest szybki.
Weź przestań.
Wiesz. Masz wszystko odblokowane, no ja w Aventadorze też mam wszystko odblokowane. Co ja ci miałem?
To i tak się nie kalkuluje. Kamil, nie szanujesz mnie.
Jak to ci się nie kalkuluje?
No pewnie, że nie.
Ojeju, teraz będziesz marudził, że ci szansy nie daję. Dobra, dam ci szansę w kolejnym wyścigu.
Się zderzyłem.
Albo w kolejnym odcinku.
Rozumiesz? Jeszcze się zderzyłem, rozumiesz?
Nie, nie rozumiem, do mnie nic nie dociera.
Zrozum. To było bliskie spotkanie ze ścianą.
Trzeciego stopnia?
No.
Spotkanie ze ścianą trzeciego stopnia. To tak samo jak dzisiaj usłyszeliśmy burzę trzeciego stopnia nadciągają.
O, tak, te burze dzisiejsze były złe. Bo nie pozwoliły nam...
Tak, zrobiło się ciemno jak w nocy i ten... A Przemkowi wywaliło prąd.
Boże, ja może nie powinienem nagrywać NFS-a po tak długiej przerwie od...
Boże, ja może.
No Boże, ja może. No bo ja ogólnie no, jestem załamany tym, co tu sobą reprezentuję w tym momencie.
Widzisz? Widzicie? Kemot się załamał, ponieważ chciał coś ze mną nagrać.
Co ty chciałeś ze mną nagrać?
A... Chcieliśmy razem coś nagrać. Lepiej. Dobrze ci.
Dobra, ale zjadłem hamburgera do tego.
Jej. Dobra, to ja ci przygotuję frytki. A hamburgera sam zamówisz.
Nie, hamburger jest nie, znaczy nie, hamburger jest tak, ale frytki są nie dzisiaj. Co ty mi robisz w ogóle? Ja tu próbuję ładnie coś tam, a ty tylko coś?
Pcham cię. Ja lubię ciebie popychać.
Ale ja nie lubię.
Nie? Dlaczego?
Powiedziałbym coś, a to byłoby chamskie, więc się zamknę.
Możesz po mnie jeździć.
Nie, nie jeżdżę po tobie.
Nie?
Nie.
Jak to nie?
No normalnie.
Nie, mi się wydaje, że po mnie lubisz jeździć.
Co ty? Wydaje ci się, kochany. Wydaje ci się.
Kochany jeszcze.
No dobra, znienawidzony. Pasuje? Zapomniałem, że jednak fotoradar to bardziej na ziemi, a nie w powietrzu.
<laughs> No co ty?
Tak właśnie, jak tam se skoczyłem, to właśnie tak mi się skojarzyło, że to jednak tak nie działa.
O, tablicę dostałem awanturnika. Widzisz?
Dla Aventadora, ohoho. Wiecie, to jest jakieś przeznaczenie, facet.
Awanturnik Aventador.
Mój drogi. No patrz, nawet tyle pojechał.
Patrz.
No.
Nawet tyle pojechał.
No patrz. Nawet tak się zderzył.
O, patrz, Kemot lata.
O, Kamil napieprza w Runej coś tam, jakiś sklep to jest tu.
<laughs> Rooney Eats.
No właśnie, tak też chciałem to powiedzieć, ale stwierdziłem, że to będzie zbyt związane z jedzeniem, więc tego nie powiem, bo jeszcze wyjdę na grubasa.
Nie, to ja jestem tutaj gruby w tej rodzinie.
Dobra.
Rodzinie YouTube'owej, oczywiście.
Nioch, nioch. Nie, a tak.
Użyłem za wcześnie nitra.
No właśnie, a ja tak za późno coś.
No.
Nie chciałbym to wygrać, no. Mam 15 sekund.
Chęciami to wiesz, co jest wybrukowane.
Cicho. Nether. <laughs>
Powinniśmy nagrać Minecrafta.
Ja jestem za, tylko Kamil nie chce. Znaczy Kamil by chciał, ale pograć, a nie nagrać. To jest taka subtelna różnica.
A, no bo wiesz.
No prawie, prawie. Może bym cię pokonał.
Prawie robi wielką różnicę. I nie mówimy tutaj o piwie.
Kamil, może nagramy sobie jakiś survival.
Tak!
<laughs> Widzisz, jak ci się to spodobało.
Hurra!
No kurde, czy...
Tak, no po prostu wiesz, w majtkach już mam mokro.
Ale co my tu robimy w tym Most Wanted jeszcze?
Nie wiem, ja widzę samochód, który...
Idź odpalaj, kurde, serwer już.
What? Tak, odpalać serwer. Hamaci.
Hamachi.
Hamaci.
Hamachi. Każdy kiedyś tak zaczynał. Proszę się nie śmiać.
Tak. Każdy poważny youtuber.
Nawet my mieliśmy serwer na Hamachi.
Pierwszy... Hamachi.
Hamachi.
Hamichi. Tak.
No i co robisz?
No bo...
No co?
Wjeżdżasz pode mnie.
Ale co?
Wjeżdżasz pode mnie, no.
Ale co? Jakiś masz z tym problem?
Jeszcze raz chcesz? Jeszcze raz chcesz? No. Trzeba było się odzywać.
Nie denerwuj mnie, Andrzeju. To było złe stwierdzenie w tym momencie.
Andrzeju? Skąd znasz moje trzecie imię?
JJ?
Co? Przerywa cię.
To może to i lepiej, że nie przerwało w tym momencie. To było zamierzone, wiesz?
Mhm, jasne. Ale nie, co a propos tego Andrzeja?
No bo Andrzej, no Minecraft, te sprawy, mówię, kurde, to źle wypadło w tym momencie.
Tak naprawdę JJ Joker to ja. No.
Naprawdę, jeszcze zwolniłem, a się zdarzyłem. To jest przykre.
Mm. Wiesz, tak naprawdę to ja jak właśnie JJ powracam i znikam i powracam. Co chwilę.
Karamba.
On miał jedną długą przerwę, a ja mam, wiesz, kilkanaście w ciągu roku.
No, dobrze, że to stwierdziłeś.
<laughs> Miesiąc jestem, miesiąc mnie nie ma. Tak się wyrównuje.
Przegram wszystko dzisiaj.
Przegram wszystko.
A ty nie zrobisz screenshota.
Przegram wszystko, baby. Przegram wszystko.
To może o kasę się założymy, co?
Nie, i tak ci muszę oddać.
Uuu, coś mi bulgocze pod oknem.
Myślałem, że już nie pamiętasz, za co mam ci oddać.
No?
Pamiętasz?
Nie.
Naprawdę czy skrywasz się? Tak 100% szczerości.
Nie, no naprawdę nie pamiętam.
Kompletnie nic.
Czekaj, za jakąś gierkę? Za CS-a chyba.
No, dalej. Za co jeszcze?
Jeszcze coś?
<laughs> Jezu, cię można łatwo opierdolić na hajs. Czemu ja tego nie wykorzystałem nigdy?
No nie wiem, bo jesteś dobrym kolegą i znajomym, który jest prawilny, a nie, kurde, chce kantować przyjaciół, no.
No. Prawilny. Nie no, skoro nie pamiętasz, to może ci nie powiem. Nie no, powiem ci, powiem.
No powiem ci.
Ale to tak wiesz, za kamerą.
Ci powiem.
No ci powiem. O chuj, a czy ci...
<laughs>
No właśnie.
O.
Dali.
Kemot mi powie.
O jest, ale mi przykro. Daj mi wygrać jeden wyścig, proszę.
Nie, ja nie jestem taki dobry jak ty.
Potem mi napiszą, że jestem słaby. No to w sumie się zgadza teraz, ale to wszystko przez klawiaturę.
No to właśnie, no to dlaczego mam ci dawać wygrywać, skoro wiesz, że jesteś słaby przez klawiaturę, no to wiesz.
Bo jakbyś ty poszedł grać na klawiaturze, to bym cię ojechał proste.
Dobrze. Dobrze. Jakie są tutaj ten sterowanie? Czym się tutaj steruje, no?
Ja se zmieniłem na wsad, bo tam jest jakieś dzikie X, Z, Boże, tragedia jakaś.
O Jezu. Nie, Z to jest do tyłu. X-em się jedzie wprost.
No to lepiej nie próbuj.
Nie.
To wiesz, to w kolejnym odcinku se ustawisz na wsad i możemy jechać.
Gdzie? <laughs> Wiesz co, ja mam teraz tak... Nie, ja mam taki... A, bo się w ten władowałem, w śmietnik. Dobrze. To ja nie próbuję, jestem na padzie.
Zrozumiesz mnie w next odcinku.
Nie, nie chce mi się zmieniać.
Kamil.
No.
Leć.
Nie. Nie, nie chce mi się.
Ops, pojawiło mi się znikąd.
Wii, overpass jump?
No nie chcesz 500 punkciaków.
Nie wiem, no już daję ci te darmowe 500.
A ta.
Żebyś miał chociaż na te kanapki.
Ja nie tam nie jestem fanem kanapek, ty tylko byś kanapki żorł.
O ty kurde. Jak ci tak dobrze poszło, no, no, no. Porsche lata.
Oho. Porsche, Porsche, lata.
Porsche, Porsche.
Taki suchar dla niedorozwoju.
Czyli dla ciebie?
O nie. Czekaj, bo mi się pojebały kierunki. No, bo to tu. Jezu. Ten GPS po prostu ześwirował.
Mhm, jasne, zawalaj na GPS.
Przecież na ciebie nie będę zwalać.
<gasps> Nie? A ja myślałem, że będziemy mieli taką, wiesz, noc sami dla siebie.
Nie, Kamil, please stop.
No nie wiem, no to w ogóle nie leci, no.
To nie leci. A, dobra, nie leci.
No nie leci.
A, dobra, ja rzeczywiście.
<laughs>
<laughs> Okej. Nie leci, no, nie lata.
No nie no.
Lepiej brzmi.
Ten Aventador nie leci. O, lepiej ci?
No, lepiej mi. To...
A teraz ci lepiej?
Nie, teraz mi nie lepiej.
A myślałem, że już ci lepiej. Ulżyłem ci.
Where is my pussy?
In your home now.
Dobra, a tak na serio to weź tam nie pobijesz. Dobrze.
No nie.
Już wygrałem, już mi lepiej.
No widzisz? Mówiłem ci. Jak mi nie leci, to ci lepiej mówisz.
No, no. Jak tobie nie leci, to jest to.
Tak. Ech. Wracamy do naszych poważnych odcinków z Most Wanteda.
Czy z taką kwintesencją zmarnowania i rezygnacji to powiedziałeś?
No bo wiesz, no, czytałeś ostatnio moje wspaniałe wypociny a propos to, co zamierzam zmienić. Jakie wiesz, jakie to było piękne i cudowne. I pięknie to też mi później na Facebooku pięknie spuentowałeś.
Rozumiem. Mhm.
Zmieniłeś po prostu tylko słowa, ale sedno ująłeś tego po prostu cudowne.
Ja zawsze ujmuję idealnie sedno.
Tak, sedno sprawy. Sedno czy setno?
Sedno.
<clears throat> Aha. No.
O Boże, czemu?
Oj.
Znaczy to nie, ale w sumie no.
Czemu? Czemu? Błagam cię, czemu?
Bo mam ochotę na hamburgera, dlatego.
Bo nie ma czemu.
No ja tam mam dżem z wiśni. Nie lubię wiśni. Nie lubię czemu.
Nie lubisz wi i dżemu?
Nie.
Czemu?
No bo nie ma dżemu.
Czemu nie lubisz dżemu?
No nie. Właśnie, to jest ciężki temat.
A może lubisz powidełka?
Nie, to jest jeszcze gorsze.
Dlaczego?
No bo nie. Bo Nutella. Ej, bo ty mi tam zaraz...
Oj no.
Halo, halo. Halo, halo, proszę się rozejść. Ty paruwo. Halo. Koniec. Koniec. Powiedziałem.
<laughs>
Umrzyj.
Aventador, Aventador.
Umrzyj, umrzyj, umrzyj. Na stosie.
Sto się? Sto się liczy.
Czekaj, muszę pomyśleć. Tosie, a nie Tosie.
To się?
Tosie to mi się kojarzy z plebanią. Tam był taki jeden, się Tosiek nazywał chyba.
<gasps> Uuu.
<laughs> No prawda. Ostatnio leci na TVP regionalnej.
Mam umrzeć na Tośku?
Nie, Tosiek to był taki menel.
Nie. No to chyba on umarł.
Chyba menel. Nie no, nie umarł, nikt nie umarł. Nie wiem, w sumie nie pamiętam.
Widzisz? Dlaczego nie możesz mnie rozbić, no?
No właśnie, bo jesteś...
Bo masz pieprzonego niszczyciela, niech zgadnę. Nie, nie masz, to nie ten.
Nie.
To zgiń. Nie chichocz pod nosem.
Aventador jest OP.
Tropę, kurde. Popek może jeszcze od razu.
Tak, powinienem sobie zrobić taką na zderzaku. Nie, ty, panie. A co robił Cross? BMC? BMW?
No tak przejechał kluczykami.
No widzisz?
To był zwiastun.
Tak, to był zwiastun. Oni już wtedy wcześniej wiedzieli, jaka będzie moda. Król Albanii to tylko zrzynka jakaś tandetna.
Ej, ale tak na serio, to jak ja oglądałem tą cutscenkę pierwszy raz w wieku 12 lat, wiesz jak mnie to, powiem dosadnie, wkurwiło, że przejechał tym kluczykiem po tej karoserii. Jak mnie to zirytowało już wtedy. A teraz ten wyszedł i mu No.
No widzisz? <laughs> Gdzie masz ten alt swój?
No nie ma, nie ma.
<laughs>
Nie wciskam alta.
No.
Nie wciskam alta, bo nie.
Nie, niech ci popiszczy.
Nie, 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 nie. Kończmy to, bo to było przykre, nie widziałem wyników, może to i lepiej.
Nie. Tak, no wiesz, 4 do 1 było, więc dziękuję, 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 tak.
Przeminęły z wiatrem.
I live for the applause.
Kamil, naprawdę mam się znowu wrzucić?
Nie. To było tylko jedno słowo.
Dobrze.
Więc
Raz, dwa, trzy, pięć. Naliczyłem już.
I live for applause. No 4.
I A plus.
Nie, D to nie jest słowo.
Ale nie, jest.
Nie.
H to słowo. Koniec, kropka.
Nie. To nie jest słowo.
Kropka. Jest. Ja nawet na maturze liczyłem A i AN.
Nie.
Dlaczego?
No ale to nie jest słowo.
Bo... Ale jest tam, kurde, weź przestań w ogóle. Poliglota.
Dobrze, niech ci będzie. Ale skończmy już to. Skończ.
No to skończmy, no.
Skończ. Skończ.
No dobra, wiedzę dobrze.
Skończ. Skończ!
Ale nie rozsypuj opon.
Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.
A. Czekaj, idę po granat. W sensie po...